Hej, dzisiaj zapraszam Was na tutorial o tym, jak doklejam rzęsy. Tak jak widzicie, mam gołe oczy, które wręcz czekają, aby coś tutaj ciekawego się wydarzyło. Ja to bardzo często powtarzam, ale ja nie jestem tak bardzo utalentowana manualnie, jak wielu makijażystów na polskim YouTubie. To, że umiem make-up, wynika po pierwsze z tego, że miałam mnóstwo błędów i porażek, po drugie wynika z tego, że na wiele rzeczy w makijażu po prostu wymyśliłam sobie swoje własne sposoby. Jak przeglądałam filmiki właśnie o doklejaniu rzęs, to nigdzie nie widziałam osoby, która miałaby taki sposób na doklejanie rzęs jak ja. Po pierwsze, aby doklejać sztuczne rzęsy, nie potrzebujecie rysować kreski eyelinerem, ale to wymaga dużej wprawy, aby na takie oko jak mam teraz dokleić rzęsy, żeby wyglądały dobrze. Tak więc jeżeli jesteś osobą początkującą, to nie radzę doklejać rzęs po prostu na oko bez żadnej czarnej kreski. Może być nawet bardzo cieniutka kreska, tuż przy samej linii rzęs, bardzo byle jaka, ale to sprawi, że rzęsy będą wyglądały tysiąc razy lepiej na oku. Po drugie, rzęsy to jest ostatni element naszego makijażu, czyli najpierw nakładasz cienie, tuszujesz rzęsy i dopiero potem można przejść do doklejania sztucznych rzęs. Malujemy nasze rzęsy po to, aby te sztuczne rzęsy, które zawsze są czarne, nie odróżniały się od naszych. Zwłaszcza blondynki muszą na to uważać, aby dokładnie wytuszować swoje rzęsy, żeby po prostu nie było dwóch kolorów rzęs, nie? Przed doklejeniem rzęs warto sobie zadać dwa pytania. Po pierwsze, jak dobrać właściwy kształt? Ja mam opadającą powiekę, więc u mnie rzęsy zawsze są krótkie na początku i długie na końcu. Taki kształt rzęs sprawdzi się u każdego. Mam również kilka par rzęs, które po całości są praktycznie równe. I takie rzęsy sprawdzają mi się tylko do niektórych makijaży. I pamiętajcie, że rzęsy, które po całości mają równą długość włosków, one bardziej otwierają oczy, w sensie oczy się robią takie duże w tę stronę, ale nie robią tego kociego efektu. A osobiście uważam, że najfajniejszy jest właśnie ten koci efekt w rzęsach. Możecie nosić cały pasek, o na przykład taki jak ten, ale też możecie nosić połówki i dla większości osób połówki są dużo łatwiejsze, bardzo, bardzo dużo łatwiejsze do nałożenia. Rzęsy należy naprawdę delikatnie wyjmować z pudełka, ponieważ już przy wyjmowaniu możemy je odkształcić. Dlatego najlepiej wyjmować je pęsetą i chwytać po kilka włosów naraz. A druga rzecz to jak przygotować rzęsy do tego, aby trzymały się na oku i nie odstawały i nie odklejały się z przodu. Mój sposób polega na tym, że biorę taki troszkę grubszy pędzel i obwijam rzęsę. Widzicie, jak to śmiesznie wygląda? Obwijam rzęsę dookoła tego pędzla i po prostu daję jej trochę czasu na pędzlu, aby się dogięła. Oczywiście to samo robię z drugą rzęsą.
W tym momencie warto jeszcze przyłożyć pasek bez żadnego kleju, bez niczego. Tak po prostu do rzęs, żeby zobaczyć, czy ten pasek nie jest za długi dla Waszego oka. Bardzo często rzęsy po przyłożeniu będą na przykład wyglądały tak. No to wtedy widzicie, że są za długie. Jeżeli dla Was jakaś para rzęs jest za długa, to po prostu bierzecie takie małe nożyczki i odcinacie sobie od końca, czyli od tej dłuższej strony, tyle milimetrów, ile Wam będzie pasowało. Ale mam obleśnie obklejony, patrzcie na to, fuj. Brzydko to wygląda. Mój ulubiony klej do rzęs, który sprawdza mi się we wszystkich możliwych sytuacjach, na co dzień, na imprezy i w ogóle wszędzie, to jest klej DUO. Ja mam tą wersję przezroczystą i no, nie narzekam. Biorę na rzęsę mega małą ilość kleju. Jeżeli weźmiecie za dużo kleju, to prawdopodobnie trochę sobie powyrywacie własnych rzęs, no i pasek będzie się dużo słabiej trzymał. Teraz warto poczekać, aby ten klej lekko zasechł, bo wtedy od razu chwyta i nie trzeba czekać. Tak jak widzicie, trzymam rzęsę za sam koniec paska, dosłownie za przedostatnią kępkę, ponieważ ja nie umiem doklejać rzęs według takiego tradycyjnego sposobu. Większość dziewczyn mówi, że należy rzęsy doklejać od środka i potem doginać rogi. U mnie to w ogóle nie działa. Ja zawsze zaczynam doklejanie rzęs od końca i potem doginam początek, ponieważ ja nigdy nie umiem wymierzyć, gdzie jest ten środek. I wiem, że bardzo wiele dziewczyn ma właśnie z tym problem, że zawsze przykleja swoje rzęsy krzywo, przez co się po prostu zraziły.
Thoughts of you run through my head every time that I'm near you.
Idealnie doklejone rzęsy są mega blisko naszych naturalnych, ale nie zawsze nam się to uda. Więc jeżeli pasek dokleić trochę z daleko, to wtedy pensetą można ten pasek zepchnąć niżej w stronę naturalnych rzęs. A jeżeli chcemy, aby nasze rzęsy ładniej wyglądały ze sztucznymi, to po prostu pensetą można je tak pościskać razem. Na prawe oko nałożyłam takie bardzo delikatne rzęsy z Neichy numer pięćset siedemnaście. I to są typowe rzęsy do powieki opadającej, czyli krótkie, a potem długie. I teraz nakładam moje, to są jedne z moich ulubionych rzęs na świecie, czyli akcenty z Ardell numer trzysta osiemnaście. Te rzęsy to są połówki i takie rzęsy mega Wam polecam na co dzień. I znowu wyciągam rzęsy z pudełka pensetą, chwytając naraz kilka kępek, aby nie zniekształcić rzęs.
Warto te rzęsy troszkę dogiąć na pędzlu, żeby były bardziej okrągłe i bardziej elastyczne. Rano zazwyczaj nie mam na to czasu, dlatego warto to zrobić wieczorem przed pójściem spać. Trzymam tę rzęsę za przedostatnią kępkę, ponieważ ja po prostu nie umiem doklejać rzęs od środka. Ja nigdy nie wiem, gdzie ten środek jest, dlatego zawsze doklejam rzęsę od zewnętrznego kącika i staram się, aby ta ostatnia kępka była równo z moją ostatnią rzęsą. Najpierw dokleiłam koniec rzęsy, a dopiero potem zaczęłam doklejać przód. I to jest cały mój sposób, czyli właśnie trzymam rzęsy za sam koniec i przykładam do zewnętrznego kącika i od tego miejsca dopiero potem dociskam resztę i dzięki temu udaje mi się doklejać rzęsy tak, żeby moje oczy były równe. Oczywiście w tym momencie nie są równe, bo mam dwa różne typy rzęs na sobie, ale jak widzicie w pozostałych moich filmach, moje oczy idą zazwyczaj w tę samą stronę. Chociaż pierwsze pięć sześć razy jak doklejałam rzęsy, to zawsze się kończyło tak, że wiecie, tak, albo tak, <laughs> albo coś, zawsze po prostu pod innymi kątami to wszystko szło. Jednak jak ze wszystkim w make-upie, doklejanie rzęs też wymaga wprawy, ćwiczenia, no i znalezienia swojego własnego sposobu. W następnym filmie o rzęsach opowiem Wam, jak możecie je czyścić, aby nadawały się do użytku przez nawet sześć miesięcy, ponieważ ja mam kilka par, które noszę już od sześciu miesięcy i to nawet czasami noszę je po trzy razy w tygodniu, czyli noszę je non-stop i one ciągle wyglądają praktycznie idealnie. Tak więc widzimy się w następnym filmie. Jak zawsze subskrybujcie mój kanał, wpadajcie do mnie na Face'a, Insta i Snapchata. Do zobaczenia, cześć!